Witam na kanale Gotuj z Maszką. Dzisiaj mam dla Was super przepis na mielone z niespodzianką. Zapraszam do oglądania. Do tego potrzebujemy cebulę, jajko, chleb, wieprzowe mięso i kapusta kiszona ugotowana. Na początek kroimy drobno cebulę. Włączamy patelnię do grzania, nalewamy oleju, wrzucamy cebulę, dodajemy soli i pieprzu i smażymy do złocistego koloru. Pod sam koniec dodaję łyżeczkę cukru. I wyłączamy do ostygnięcia. Następnie wlewamy do chleba szklankę wody i zostawiamy do moczenia. Do mięsa dodajemy jajko, przyprawy i smażoną cebulę. Na koniec namoczony chleb wyciskamy z wody i wrzucamy do mięsa. I dokładnie mieszamy wszystkie składniki. Następnie nabieram jedną łyżkę mielonego, nakładam jedną łyżeczkę kapusty kiszonej, która była ugotowana. Sklejamy dokładnie wszystkie boczki, przypruszamy mąkę i gotowy. Stawiamy patelnię do grzania, nalewamy olej i wstawiamy kotlety do smażenia.
Przewracamy kotlety na drugą stronę. Żeby kotlety mielone wyszły bardzo dobre, to trzeba smażyć po dwa razy z każdej strony. I zobaczcie, jak wyglądają apetycznie nasze kotlety. W środku z niespodzianką. Jeśli Ci się podobają moje przepisy, subskrybuj kanał Gotuj z Maszką.